Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Aby nie przedłużać, zapraszam. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją. Zacznijmy od kart tarota. Piątka mieczy. Kochani, cóż mówi nam energia piątki mieczy? Piątka mieczy to zwycięstwo, ale czy na pewno? To odwaga, ale czy niezbyt mocno okupiona? To pewność siebie, ale może też i buta. Właśnie taka ta karta jest. To niby zwycięstwo, ale może i niekoniecznie. Karta piątka mieczy mówi o człowieku, który wygrał bitwę, ale nie wygrał wojny. Mało tego, jest rozdrażniony i nie wie, czy na pewno i czy dalej jest w stanie walczyć. Niejednokrotnie pokazywany jest jako samotnie stojący na polu walki. Wszyscy się odwrócili. To też przestroga. Pamiętajcie, że dobrze jest mieć odwagę w czynieniu, pewność działania. Realizacja naszych celów ma być taka, jak my chcemy. Niemniej jednak w tym wszystkim należy znaleźć odrobinę godności, szlachetności i poczucia wartości swojej i drugiego człowieka. Karta mówi o takim zwycięstwie, ale poprzez łzy. Pamiętajcie, że walczyć warto i trzeba niejednokrotnie, ale w pełnym poszanowaniu przeciwnika. Karta mówi o energii trudnej. Starajmy się tylko działać tak, aby móc później spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć, że zrobiłem wszystko, walczyłem o swoje dobro, ale starałem się nie zrobić nikomu od tak dla własnego kaprysu krzywdy. Wtedy, kiedy bronimy się, kiedy staramy się walczyć o swoje, trzeba to robić w pełni świadomie, aby nie od po prostu dla kaprysu komuś szkodzić. To trudna emocja, to trudna dzisiaj karta, trudna podpowiedź. Niemniej jednak starajmy się, aby przekształcić tą energię w najlepszą z możliwych.
Kochani, zobaczmy jeszcze energię minerałów, jaki dzisiaj będzie nam w tej, no nie ma co mówić, trudnej sytuacji potrzebny. Wesprze nas swoją energią, mocą. Kamień księżycowy, samopoznanie. No, piękny kamień, piękna energia, niesamowita magia. Kamień wielce, wielce magiczny. A kamień, który właśnie wzmaga nasze poczucie, widzenie, poczucie odpowiedniej wartości, pomaga wzmocnić nasze siły witalne, ale też siły magiczne. Bardzo pozytywnie wpływa na układ hormonalny, jeżeli mamy problemy z tarczycą, grasicą. Jak najlepiej towarzystwo kamienia księżycowego jest nam wręcz nieocenione. Łagodzi stany depresyjne, łagodzi poczucie zmęczenia, więc w czasie tej walki doda nam wiary, wigoru i siły do dalszego działania. Wspomaga układ kostny, łagodzi bóle mięśniowe, kostne, ale też i bardzo dobry jest dla osób, które mają permanentne albo uporczywe problemy ze skórą. Łagodzi efekt trądziku, łagodzi wszelkie stany takie alergiczne naszej skóry. Łagodzi również stany ropne. Dobrze jest na przykład płukać jamę ustną, jeżeli mamy problemy z dziąsłami, z przyzębiem, jeżeli jesteśmy po jakiejś operacji albo wręcz czekamy czasami na operację, nie wiem, przyzębia, zębów, kiedy mamy stany ropne, zapalne, albo po prostu mamy gdzieś sytuację właśnie z zapaleniem ropnym, czy gardła na przykład, czy anginę. Dobrze jest wypłukać sobie jamę ustną właśnie wodą, w której odpoczywał kamień księżycowy. Kamień księżycowy również polecany jest osobom, które mają problemy z dobrą energetyką i przemianą materii, ale też i problemami z drogami płciowymi. Wzmacnia naszą immunologię organizmu, dodaje witalności, tak jak powiedziałem. Dedykowany jest również osobom z problemem cukrzycowym, czyli jeżeli mamy problemy z utrzymaniem dobrego poziomu cukru w organizmie, reguluje produkcję insuliny. Wspomaga nas w dobrym poczuwaniu, dobrym odczuwaniu się pod względem psychicznym, łagodzi właśnie stany lękowe i dodaje energii, mądrości działania w działaniach magicznych. Dedykowany jest głównie osobom spod znaku wag i raków. Pięknie współpracuje z całym organizmem, tak jak wcześniej powiedziałem, wspomaga energetykę, układ hormonalny, ale dedykowany jest głównie czakrze sakralnej.
Oczyszczamy pod bieżącą wodą, energetyzujemy, kładąc kamień księżycowy na hematytach lub korzystając ze światła księżycowego. Głównie mówimy o pełni. No, wszak jest to kamień księżycowy. Tyle energia minerałów. Zobaczmy jeszcze energię kart opiekuńczych, jakie będą nam pomocne, potrzebne, z jaką opieką właśnie na dzisiejszy ten trudniejszy dzień do nas zawitają. Miłość, no myślę, że pięknie. Osiągnięcia i medytacja. Tak, kochani. Miłość jest siłą bezsprzeczną, bezkompromisową, siłą niesamowitego działania. No owszem, bezkompromisowość to rozumiemy się, ale kochani, miłość jest siłą bezsprzecznie olbrzymią. Starajmy się tak podążać naszym życiem, aby ta siła miłości otaczała nas, wypełniała nas, aby dzieliła nas z innymi, ponieważ dzielona siła miłości wraca do nas w trójnasób, pomnożona, i myślę, że miłość jest największym darem naszym, dla nas i dla całego wszechświata. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Tak, bo bezwarunkowa miłość nie pyta, nie osądza, nie ocenia, jest ślepa, jest dobroduszna, wielkoduszna, jest czystą energią dobra. Uwielbiam tą kartę i dlatego może tak czasami więcej o niej mówię. Kochani, kolejna podpowiedź to karta osiągnięcia. Cieszmy się tymi osiągnięciami, twórzmy, działajmy, kreujmy swoją przestrzeń, pokażmy też światu, co tworzymy, aby móc może kogoś zainspirować, ale i poczuć się docenionymi. Goń za swoimi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Tak, bo jak otwieramy się na możliwość osiągnięć, na to, co może do nas przyjść, to zobaczycie, że najczęściej marzenia się spełniają, osiągnięcia jak dobre ziarenka w naszej życiowej klepsydrze przesypują się i przynoszą nam radość i zadowolenie.
I ostatnia podpowiedź to podpowiedź karty medytacja. Myślę, że w dzisiejszym troszeczkę trudniejszym dniu jak najbardziej jesteśmy chwilę po nowiu, a jeszcze ten księżyc na nas jak najbardziej oddziałuje, więc możemy przez chwilę pomedytować, zwolnić, poszukać tych różnych odpowiedzi w nas, bo wszystkie są w nas. Medytacja to chwila odpoczynku, relaksu, to chwila zastanowienia, ale też i niesamowita energia działania. Kiedy oczyszczamy się, kiedy uwalniamy wszystko to, co nam ciąży, dajemy możliwość zaistnienia wszystkiego tego, czego jest dobre dla nas, to, co jest nam korzystne, co nas buduje, co nas cieszy, co podnosi nasze wibracje. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Tak, bo krok wstecz daje nam perspektywę, możliwość zrozumienia, możliwość spojrzenia na dane problemy, na dane sytuacje z innej perspektywy i możliwość ruszenia po uprzednim zastanowieniu się, jaka droga będzie najlepsza. Więc odrobina medytacji dzisiaj. Myślę, że jak najbardziej polecona i zalecona. Tyle energia kart. Zobaczmy jeszcze energię run, jakie dzisiaj będą nam korzystne, jakie będą nam pomocne i jakby opiekuńcze na dzisiejszy dzień. Runa lot. I pięknie. I działamy. Kochani, runą lot opiekuje się Merkury. To planeta działania właśnie, to planeta twórcza, to planeta opiekuńcza. Runa lot dedykowana jest osobom w podróży, w jakichś przemieszczeniach się, ale runa lot też i dodaje nam lotności umysłu, elokwencji wypowiedzi, energii działania, energii twórczej. Dodaje nam pewności w czynieniu, pewności w tworzeniu własnych marzeń, realizacji. Dodaje nam energii do działania. Jak najbardziej korzystna energia na dziś, więc wychodzimy z tej piątki mieczy w wielkiej miłości, w poczuciu osiągnięcia, przez chwilę medytacji, w niesamowitej ochronie. Dzisiaj jest to kamień księżycowy i w energii do działania. Myślę, że Merkury doda nam tej energii, da nam tej lotności, zwiewności, no i ugruntuje nasze myślenie, nasze cele i doda tej odwagi do ich realizacji. Kochani, myślę, że energię każdą można przetransformować, nawet tą najtrudniejszą. Ona daje nam czasami wytyczną, daje nam zastanowienie, czasami lekko przygnębia. Niemniej jednak, jeżeli dobrze w porozumieniu ze sobą, w takim przyjęciu tego bezwarunkowym czasami, bo tak bywa, że tak trzeba, Jesteśmy w stanie naprawdę przetransformować każdą, nawet najbardziej niekorzystną dla nas energię, wykorzystać ją dla naszego dobra i ze zdwojoną siłą ruszyć do przodu, czego Wam dzisiaj bardzo, bardzo życzę. Pięknie dziękuję za dzisiejsze ranne nasze spotkanie, za wysłuchanie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za uśmiechy, za dobre słowa, za Waszą obecność. Pięknie, po trzykroć Wam dziękuję. Życzę, aby Wam również się darzyło. Bądźcie szczęśliwi, żyjcie w blasku miłości, osiągajcie swoje szczyty, cieszcie się. Wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę.